Dzieciaki znowu mają fajne nagrody.
A dla nas co?
Jeśli pluszaki to nie twoja bajka, to zbieraj naklejki w aplikacji i wymieniaj je na coś zupełnie nowego, coś wyjątkowego. Daj się porwać Biedromanii. Wymieniaj wirtualne naklejki na kody rabatowe na nagrody w sklepie internetowym Biedronka kropka com. Tak, w tym roku jeszcze więcej nagród. Biedromania i gang Biedroniaków czekają w Biedronce.
Nowy żel do prania Cocolino Wonder Wash. Pranie szybkie jak Usain Bolt. Nasz pierwszy żel do prania w krótkich cyklach. Skutecznie usuwa zabrudzenia i nadaje wyjątkowy zapach. Cocolino Wonder Wash. Szybkość prania, która zachwyca.
Magda, co o tym sądzisz? Wszystko w porządku?
Przepraszam, migrena.
Mam jakieś tabletki przeciwbólowe.
Co ty wiesz o migrenie? Lepiej weź Dezamigren. To specjalistyczny lek. Dezamigren już po trzydziestu minutach przerywa atak migreny i łagodzi nadwrażliwość na światło i dźwięk.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
I co o tym sądzisz?
Dla mnie to najlepsze rozwiązanie.
Dezamigren. Konkretnie na migrenę.
Już w ten wtorek wpadaj na wtorkowy kubełek K F C. Zamów wtorkowy kubełek pełen chrupiących stripsów, hot wingsów i nóżek kurczaka za jedyne dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. A dodatki w szalonej cenie za jedyne cztery złote. Już w ten wtorek tylko w K F C.
Przeceny na urodziny w Media Expert. Teraz smartfony, smartwatche, airfryery, komputery stacjonarne, rowery elektryczne w super niskich cenach.
Włączamy niskie ceny.
Opłaty za abonament? Zrezygnowałem, bo teraz płaci on. Tak o.
Płacę, ale też oszczędzam. Dzięki rodzinnym numerom. Wziąłem jeden numer dla siebie, a za Aśkę i dzieciaki płacę połowę. Tak o. Oni nie muszą myśleć o rachunkach, a ja wiem, że zawsze będą pod telefonem.
Wybierz rodzinne numery w Orange i zyskaj kolejne numery o połowę taniej niż pierwszy. I do tego smartfon Xiaomi o pięćdziesiąt procent taniej. Tako, bo Orange tu jest.
Dostać kolejne zlecenie we własnej firmie to
sukces we własnej firmie.
Sukces we własnej firmie cieszy bardziej niż w czyjejś. Dlatego w mBanku ułatwimy Ci założenie i firmy, i konta. A Ty ciesz się własnym sukcesem. mBank.
Puk, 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 kto tam?
To jest zakup w ciemno, tak?
Możesz szybko zyskać i szybko stracić.
Odpalamy się, każdy leci.
To już jest choroba.
Nieważne, czy zarobię, czy nie, ja muszę wygrać.
Jakieś choroby zawodowe trzeba mieć. Ja mam paleciarstwo.
osiemset wywoławcze, lecimy dalej.
cztery tysiące.
pięćset.
osiem i pół. dziewięć czterysta.
trzynaście tysięcy! Ja przez nią muszę chodzić na terapię dwa dni.
Nowe odcinki. Zakup w ciemno. Od poniedziałku do czwartku o dwudziestej piątej w T T V.
Wracamy do parku maszyn, obok mnie Tom Brennan, który długo musiał czekać na swój pierwszy start, start w, tym, w, tym, w tych zawodach.